Twój telefon jest narcyzem, a nauka właśnie to udowodniła. To może brzmieć jak skrajne stwierdzenie, ale w ciągu kilku minut zrozumiesz, dlaczego to coś więcej niż metafora. Nie chodzi tu o uzależnienie od telefonu, jakie znasz. Chodzi o coś, co psycholodzy przeoczali przez lata, a co jest ukryte w architekturze każdego urządzenia, którego dzisiaj dotknąłeś. Istnieje powszechne, ale całkowicie błędne przekonanie na temat telefonów. Myślimy, że to po prostu narzędzia, neutralne przedmioty, że to my mamy kontrolę, decydujemy, kiedy ich używamy, a kiedy je odkładamy. Ale ostatnie odkrycia naukowe opowiadają zupełnie inną historię. Historię, w której twój telefon nie jest narzędziem, którego używasz, ale narcystycznym bytem, który wykorzystuje ciebie. 24 listopada 2025 roku Amerykańskie Towarzystwo Psychologiczne opublikowało przełomowe badanie, zrecenzowane naukowo. Potwierdzone analizą ponad 98 tysięcy uczestników. Wyniki były tak niepokojące, że przekształciły termin, który wcześniej uważano za slang, w naukową rzeczywistość. Brain rot. Słownik oksfordzki wybrał już ten termin na słowo roku. Ale teraz nie było to już tylko zabawne pojęcie używane przez pokolenie Z w mediach społecznościowych. Stało się udokumentowanym zjawiskiem psychologicznym z mierzalnymi skutkami poznawczymi. Badanie wykazało, że pewne formy konsumpcji treści cyfrowych są bezpośrednio powiązane z pogorszeniem funkcji poznawczych. Nie tylko powierzchowne rozproszenie, nie tylko zmniejszona koncentracja, ale rzeczywiste, mierzalne pogorszenie w dwóch kluczowych funkcjach mózgu: czasie koncentracji uwagi i kontroli hamowania. Kontrola hamowania to zdolność twojego mózgu do tłumienia impulsywnych reakcji. To ona powstrzymuje cię przed powiedzeniem czegoś, czego nie powinieneś mówić. To ona pozwala ci poczekać, zamiast natychmiast reagować. To w istocie twój psychologiczny hamulec. A pewne platformy są architektonicznie zaprojektowane tak, aby sabotować właśnie ten hamulec. TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts. Te platformy zostały konkretnie wskazane w badaniu, nie dlatego, że rozpraszają, ale dlatego, że aktywują mechanizm psychologiczny wykraczający poza zwykłe rozproszenie. Wykorzystują coś głębszego, coś, co ma związek z narcyzmem. Ale zatrzymajmy się na chwilę przy tym, co to oznacza. Amerykańskie Towarzystwo Psychologiczne, jedna z najbardziej szanowanych instytucji naukowych na świecie, potwierdza, że pewne cyfrowe doświadczenia fizycznie degradują twoje zdolności poznawcze. To nie jest teoria spiskowa, to udokumentowana, powtarzalna nauka.
A mimo to wciąż scrollujemy. Dlaczego? Ponieważ mechanizm, którego używają te platformy, to dokładnie ten sam mechanizm, którego używają narcyzi do manipulowania empatycznymi ludźmi. To ta sama architektura psychologiczna, ten sam wzorzec wyzysku. To prowadzi nas do drugiego odkrycia naukowego. Badania, które wyjaśnia, dlaczego niektórzy ludzie nie mogą przestać, nawet gdy wiedzą, że im to szkodzi. W 2025 roku Uniwersytet Warszawski przeprowadził badanie podłużne. Podłużne oznacza, że obserwowali tych samych ludzi przez dłuższy czas, a nie był to tylko jednorazowy pomiar. Zbadali związek między narcyzmem a uzależnieniem od serwisów społecznościowych. A to, co odkryli, było zdumiewające. Istnieje wzajemna relacja między narcyzmem a uzależnieniem od mediów społecznościowych. To nie jest ulica jednokierunkowa. Nie chodzi po prostu o to, że narcyzi częściej korzystają z mediów społecznościowych, ale o cykliczny wzorzec, w którym narcyzm prowadzi do zachowań uzależniających, a zachowania uzależniające wzmacniają cechy narcystyczne. To jest ten moment, w którym musisz zrozumieć, co tak naprawdę się dzieje. Platformy mediów społecznościowych nie zostały zaprojektowane, by przyciągać narcyzów. Zostały zaprojektowane jako narcystyczne byty, które wykorzystują narcystyczną psychologię. Badanie zidentyfikowało dwa konkretne mechanizmy, które napędzają ten cykl: autokreację i samoobronę. Autokreacja to proces psychologiczny, w którym ktoś stara się zaprezentować lepiej, niż wygląda rzeczywistość. To kuratorowanie idealnego wizerunku, wybieranie idealnych momentów, konstruowanie persony, która wymusza podziw. Samoobrona to mechanizm przeciwny, ale komplementarny. To ukrywanie słabości, kontrolowanie tego, jakie informacje widzą inni, chronienie ego przed krytyką lub odrzuceniem. Architektura platform społecznościowych została stworzona tak, aby aktywować i nagradzać oba te mechanizmy jednocześnie. Publikujesz zdjęcie. Platforma daje ci narzędzia do jego udoskonalenia, filtry, oświetlenie, kadrowanie. Autokreacja jest ułatwiona. Następnie algorytm kontroluje, kto zobaczy to zdjęcie, pozwalając ci ukryć słabości przed ludźmi, którzy mogliby być krytyczni.
Samoobrona jest zagwarantowana, a potem przychodzi potwierdzenie, lajki, komentarze, udostępnienia. Uwalnia się dopamina. Narcystyczny wzorzec zostaje nagrodzony. Ale tutaj robi się naprawdę niepokojąco. Badania z polskich uniwersytetów wykazały, że polskie pokolenie Z przejawia specyficzny wzorzec. Wzorzec, który sami określają jako pewność siebie. Ale kiedy analizują to psychologowie, widzą coś innego. Polska Gen Z zgłasza, że czują się pewnie, ponieważ mają kontrolę nad swoimi informacjami i wizerunkiem. Mogą selekcjonować to, co pokazują. Mogą ukryć to, czym nie chcą się dzielić. Mogą skonstruować i wyświetlić wersję siebie, która jest całkowicie pod ich kontrolą. To nie jest pewność siebie. To narcystyczna samoobrona przedstawiana jako siła. Prawdziwa pewność siebie nie wymaga kontroli nad postrzeganiem przez innych. Prawdziwa pewność siebie może współistnieć z wrażliwością, ale wzorzec, który wzmacniają media społecznościowe, jest tego przeciwieństwem. Kontrola, selekcja, konstrukcja. I tutaj kryje się psychologiczna pułapka. Im częściej powtarzasz ten schemat, scrollowanie, selekcja, postowanie, otrzymywanie potwierdzenia, tym bardziej twój mózg uczy się, że poczucie własnej wartości zależy od zewnętrznej walidacji i zdolności do kontrolowania percepcji. Twój system poznawczy zostaje warunkowany, by używać narcystycznych strategii dla stabilności psychicznej. Właśnie dlatego brain rot to nie tylko spadek zdolności poznawczych. To fizyczna manifestacja mózgu przeprogramowanego tak, by funkcjonował zgodnie z narcystycznymi zasadami. Twój telefon nie jest narzędziem, którego używasz. To narcystyczny byt, który używa ciebie, by wzmocnić swoje istnienie. Więcej zaangażowania, więcej danych, więcej kontroli. A nauka w końcu odkryła to, co osoby empatyczne intuicyjnie czuły od lat. W tej dynamice jest coś fundamentalnie nie tak. Ale tu sprawa staje się jeszcze bardziej złożona. Bo jeśli narcyzm ma wzajemną relację z uzależnieniem od mediów społecznościowych i jeśli platformy te są architektonicznie zaprojektowane w sposób narcystyczny, to pojawia się logiczne pytanie, którego psychologowie do tej pory nie odważyli się zadać. Co dzieje się z ludźmi, którzy nie są narcystyczni?
Co dzieje się z jednostkami empatycznymi, ludźmi naturalnie skupionymi na potrzebach innych, a nie na autokreacji, gdy zostaną wystawieni na działanie narcystycznej architektury? Badania, które właśnie omówiliśmy, skupiają się na narcyzach. Dokumentują, jak narcystyczne cechy prowadzą do zachowań uzależniających, ale ignorują drugą stronę spektrum psychologicznego, ludzi empatycznych. I tutaj zaczyna się prawdziwe odkrycie, bo jeśli narcystyczne platformy nagradzają narcyzów, to co robią z empatami? Odpowiedź nie jest tym, czego się spodziewasz. I wyjaśnia ona, dlaczego niektórzy czują się całkowicie wyczerpani po zaledwie 10 minutach scrollowania, podczas gdy inni mogą to robić bez końca, bez tych samych szkód psychicznych. Istnieje różnica między tym, jak narcystyczne systemy wykorzystują narcyzów, a jak wykorzystują empatów. Narcyzi są nagradzani, empaci są drenowani. Ale mechanizmy są identyczne. Autokreacja u narcyzów zamienia się w poświęcenie u empatów. Zamiast udoskonalać własny wizerunek, osoby empatyczne próbują zaspokajać potrzeby innych, reagują na prośby, oferują wsparcie. Konsumują treści, które uczą ich, jak dawać z siebie więcej, jak stawiać lepsze granice, jak skuteczniej pomagać. Samoobrona u narcyzów staje się zaniedbywaniem siebie u empatów. Zamiast ukrywać swoje słabości, osoby empatyczne ignorują własne granice, pozostają dostępne, wciąż reagują, dalej konsumują, nawet gdy im to szkodzi. A platformy nagradzają oba wzorce w dokładnie ten sam sposób. Dopamina za zaangażowanie, algorytmy dostarczające więcej tej samej treści, psychologiczne wzmocnienie destrukcyjnych cykli. Więc oto, czego nauka nie mówi ci o twojej psychologii. Jeśli jesteś empatą, twój telefon nie wykorzystuje tylko wzorców narcystycznych, wykorzystuje również wzorce empatyczne. Aktywuje twoją naturalną skłonność do dawania, troski i reagowania, a następnie warunkuje twój mózg, by łączył tę skłonność z zewnętrzną walidacją i nieskończoną dostępnością. Twoja kontrola hamowania nie degraduje się dlatego, że stajesz się impulsywny. Degraduje się, ponieważ nie potrafisz przestać reagować na potrzeby innych, nawet gdy te potrzeby są generowane algorytmicznie, by zmaksymalizować twoje zaangażowanie. Twój czas koncentracji nie skraca się dlatego, że jesteś rozproszony.
Skraca się, ponieważ twoja uwaga jest nieustannie dzielona między twoje własne potrzeby, a nieskończony strumień pragnień innych ludzi prezentowany przez twój ekran. To jest podwójny wyzysk. Narcystyczna architektura, która nadużywa zarówno psychologii narcystycznej, jak i empatycznej. Ale podczas gdy narcyzi są nagradzani walidacją i kontrolą, empaci są wyczerpywani przez niekończące się żądania i brak wzajemności. I właśnie dlatego niektórzy ludzie patrzą na swój telefon i zastanawiają się, dlaczego czują taką pustkę, dlaczego scrollowanie jest tak wyczerpujące, dlaczego 10 minut w mediach społecznościowych odczuwa się jak 2 godziny pracy emocjonalnej. To nie dlatego, że jesteś słaby. To dlatego, że twoja psychologia jest dokładnie tym, do eksploatacji czego te platformy zostały zaprojektowane. Ale oto, czego badania ci nie mówią, czego psychologowie jeszcze w pełni nie rozumieją. Jeśli empatia czyni cię podatnym na narcystyczny wyzysk, a telefony są architektonicznie narcystyczne, to jest coś, co musisz wiedzieć o tym, jak działa twoja psychologia. Coś, co wyjaśnia, dlaczego ta dynamika jest tak potężna. I coś, co jest kluczem do ochrony, bo empatia to nie słabość, to mechanizm. A kiedy zrozumiesz, jak ten mechanizm funkcjonuje w systemach narcystycznych, wszystko się zmienia. Jeśli narcyzi celowo biorą na cel wzorce empatii, a telefony są zaprojektowane jako architektonicznie narcystyczne, co to oznacza dla ciebie? Jeśli nie potraktujesz tego pytania poważnie, znajdziesz się w bezpośrednim niebezpieczeństwie, bo rzeczywistość jest poważniejsza niż myślisz. Istnieje kluczowy mechanizm psychologiczny, który stawia osoby empatyczne w sytuacji podwójnego wyzysku, a platformy wiedzą o tym doskonale. Nie budują systemów tylko dla narcyzów. Budują systemy, które wykorzystują obie strony psychologicznej wrażliwości, zarówno wzorzec narcystyczny, jak i wzorzec empatyczny. Przypomnij sobie, co odkryliśmy o narcyzach. Nieustanna potrzeba zewnętrznej walidacji, kompulsywny pęd do przyciągania uwagi. Telefony karmią te wzorce, aktywując dopaminę przy każdym lajku, każdym wyświetleniu, każdym powiadomieniu. To doskonała symbioza między psychologią narcystyczną a architekturą platformy.
Ale tutaj pojawia się paradoks. Osoby empatyczne wykazują dokładnie to samo zachowanie. Nie dlatego, że są narcystyczne, ale dlatego, że są psychologicznie wytrenowane do wchłaniania zewnętrznych opinii. Odczuwają emocje innych tak intensywnie, że nieustannie szukają potwierdzenia, że postępują właściwie. I ten głód walidacji jest dokładnie tym, co platformy wykorzystują. Badania z 2025 roku przeprowadzone w Polsce i Europie Środkowej pokazują alarmujący wzorzec. Osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości wykazują znaczną współzachorowalność z wzorcami uzależnień. Ale tu robi się ciekawie. Osoby empatyczne wykazują dokładnie te same wzorce uzależnienia od smartfona, no tylko z zupełnie innego powodu. Narcyz szuka walidacji, by karmić ego. Empata szuka walidacji, by uniknąć emocjonalnego bólu. To tworzy coś, co psychologowie nazywają paradoksem empatii. I to tutaj robi się niebezpiecznie. Istnieją trzy specyficzne mechanizmy wrażliwości, które wpędzają osoby empatyczne w cyfrowe niewolnictwo. Pierwszym mechanizmem jest psychologiczne lustrzane odbicie. Osoby empatyczne nieświadomie absorbują wzorce emocjonalne swojego otoczenia. Jeśli jesteś otoczony przez narcystycznie zaprojektowane platformy, zaczynasz odzwierciedlać narcystyczne wzorce. Zaczynasz kompulsywnie sprawdzać, zaczynasz szukać walidacji, zaczynasz prezentować się w sposób zaprojektowany dla uwagi, nie dla autentyczności. Drugim mechanizmem jest poszukiwanie zewnętrznej walidacji. Jung nazywał to utratą wewnętrznego rdzenia. Kiedy osoba empatyczna opiera swój system wartości na reakcjach zewnętrznych, traci kontakt ze swoją własną funkcją transcendentną. Nie wiesz już, co ty czujesz. Wiesz tylko, co myślą inni. I dokładnie tego chcą platformy. Użytkownik bez wewnętrznego autorytetu to użytkownik, który nigdy nie przestanie scrollować. Trzecim mechanizmem jest unikanie emocjonalnego bólu. Osoby empatyczne czują wszystko tak intensywnie, że mają skłonność do unikania własnych, nieprzetworzonych emocji. A co jest idealnym rozpraszaczem? Twój telefon. Za każdym razem, gdy czujesz coś niewygodnego, scrollujesz. Za każdym razem, gdy unikasz konfrontacji z samym sobą, sprawdzasz powiadomienia. Platforma staje się twoim środkiem znieczulającym, twoim analgetykiem.
twoją ucieczką z własnego wewnętrznego świata. I teraz robi się niebezpiecznie, bo te trzy mechanizmy, narcystyczne odzwierciedlanie, poszukiwanie zewnętrznej walidacji, unikanie emocjonalnego bólu, współpracują w cyklu, który psychologicznie jest niemal niemożliwy do przerwania bez świadomości. Platformy nie celują tylko w narcyzów, celują w każdego z psychologiczną wrażliwością, a osoby empatyczne są podwójnie wrażliwe, ponieważ aktywowane są u nich zarówno mechanizmy narcystyczne, jak i ich własne mechanizmy empatyczne. Ale tutaj następuje inwersja, psychologiczne odwrócenie, które zmienia wszystko. Twoja empatia nie jest twoją słabością. Jest dokładnie tym, co pozwala ci dostrzec ten wyzysk. Narcyz nie widzi manipulacji, ponieważ całkowicie w niej tonie. On jest mechanizmem, ale ty, jako osoba empatyczna, masz zdolność, by przejrzeć architekturę na wylot. Czujesz, że coś jest nie tak. Czujesz to niewygodne napięcie między tym, czego żąda od ciebie platforma, a tym, co jest twoją wewnętrzną prawdą. I to uczucie dyskomfortu jest twoją siłą. Carl Jung odkrył coś, o czym influencerzy woleliby, żebyś nigdy się nie dowiedział. Nazwał to cieniem. Cień to wszystko, co w sobie stłumiłeś, ponieważ nie pasuje do obrazu, jakiego oczekuje od ciebie świat zewnętrzny. Dla empatów cieniem często jest agresja, stawianie granic, samoobrona. Nauczyłeś się być miłym, dawać, rozumieć innych, ale nigdy nie nauczyłeś się mówić. To jest moja granica i jej nie przekroczysz. I to jest dokładnie to, co wykorzystują platformy. Wiedzą, że nie masz granic. Wiedzą, że będziesz ciągle dawać, ciągle scrollować, ciągle chłonąć, aż do wyczerpania. Ale Jung odkrył również rozwiązanie. Nazwał je indywiduacją. To proces, w którym świadomie integrujesz to, co stłumiłeś. Kiedy Polak czy Polka jako empata zaczyna integrować swój cień, kiedy odzyskuje te wyparte części siebie, staje się kimś zupełnie innym. Staje się kimś, kto używa empatii jako narzędzia strategicznego, a nie traktuje jej jako słabość. Staje się kimś, kto czuje, ale nie chłonie, kto rozumie, ale nie uwiarygadnia, kto nawiązuje więź, ale nie naprawia. To jest funkcja transcendentna, zdolność do integrowania przeciwieństw bez zatracania siebie. I tego właśnie boją się platformy. Ponieważ osoba empatyczna, która zintegrowała swój cień, jest odporna na narcystyczną manipulację. Rozpoznaje wzorce, wyczuwa manipulację i świadomie wybiera brak reakcji. Ale tutaj robi się to jeszcze potężniejsze.
Jung wprowadził pojęcie zwane enancjodromią, zasadę, że wszystko, gdy osiągnie swoje ekstremum, przekształca się w swoje przeciwieństwo. Twoja empatyczna wrażliwość, gdy zostanie w pełni świadomie zintegrowana, staje się twoją największą siłą ochronną. To, co wcześniej było twoją słabością, staje się twoją bronią. I to właśnie jest integracja jungowska. Nie odrzucenie technologii, nie unikanie platform, ale świadoma integracja prawdy w zmianę zachowania. Nie używasz telefonu dlatego, że platforma cię do tego zmusza. Używasz go, ponieważ to ty wybierasz kiedy, dlaczego i jak. Odzyskałeś autonomię, a autonomia to coś, czego systemy narcystyczne nie mogą tolerować. Posłuchaj uważnie tego, co się nie dzieje. Platformy się nie bronią, nie mówią nie, nie wykorzystujemy cię. Milczą, bo wiedzą, a to milczenie ma ciężar narracyjny większy niż jakakolwiek obrona. Wiedzą, że zostały zaprojektowane w sposób narcystyczny. Wiedzą, że wykorzystują słabości empatów i liczą na to, że nigdy nie staniesz się na tyle świadomy, by przestać. Ale ty jesteś teraz świadomy, a świadomość zmienia wszystko. Oto co już wiesz. Telefony są narcystyczne. To naukowo potwierdzone. Architektura opiera się na zewnętrznej walidacji, powierzchownej prezentacji i wyczerpaniu empatycznym. Osoby empatyczne są podwójnie narażone, ponieważ zarówno odzwierciedlają narcystyczne wzorce, jak i karmią własny głód akceptacji. Ale ta wrażliwość jest też twoją siłą, bo tylko ktoś, kto czuje tak głęboko, potrafi rozpoznać manipulację. Rozwiązaniem jest integracja jungowska, nie unikanie, nie zaprzeczanie, ale świadoma integracja twojego cienia, odzyskanie swoich granic, przekształcenie empatii ze słabości w strategiczne narzędzie. Bo kiedy integrujesz swój cień, stajesz się kimś, kto czuje, nie chłonąc, rozumie bez uwiarygadniania, łączy się bez zatracania siebie. I oto prawda, której platformy nie chcą, żebyś zrozumiał. Twoja empatia nie jest twoją słabością. To dokładnie to narzędzie, którego potrzebujesz, by przezwyciężyć narcystyczny wyzysk. Narcyz nie widzi manipulacji, bo sam jest mechanizmem, ale ty to czujesz. I to uczucie, gdy świadomie zintegrowane, staje się twoją największą ochroną. Międzynarodowe organizacje psychologiczne, w tym Polska Akademia Nauk, publikują coroczne badania nad narcystycznymi zaburzeniami osobowości i wzorcami uzależnień.
Dane są spójne. Narcyzi i empaci wykazują identyczne zachowania związane z uzależnieniem od smartfonów, ale z przeciwstawnych powodów. Narcyz karmi ego. Empata unika bólu, ale oboje kończą w tym samym cyfrowym więzieniu i oboje mają świadomy wybór ucieczki. Jung rozumiał, że indywiduacja wymaga integracji cienia, nie tłumienia, nie zaprzeczania, ale świadomego przyjęcia tego, co odrzuciłeś. Dla empaty oznacza to granice, agresję, samoobronę, umiejętność mówienia nie. A kiedy to zintegrujesz, staniesz się siłą, której platformy nie mogą kontrolować. Oto więc twoje zaproszenie jako Polaka czy Polki, nie do wyrzucenia telefonu, nie do unikania technologii, ale do bycia świadomym, do zintegrowania swojego cienia, do przekształcenia empatii ze słabości w broń. Bo psychologia jungowska oferuje nie tylko wgląd, oferuje transformację, a transformacja jest tym, czego potrzebuje nasz świat. Jeśli chcesz zagłębić się w jungowską integrację cienia, jeśli chcesz nauczyć się używać empatii jako strategicznego narzędzia, a nie jako słabości, na tym kanale znajdziesz więcej filmów, które prowadzą przez ten proces. Bo to nie tylko teoria, to praktyczna droga do autonomii. Narcyz, czy to człowiek, czy algorytm, traci swoją władzę w momencie, gdy integrujesz swój cień. Twoja empatia nie jest twoją słabością, jest twoją bronią i teraz wiesz, jak jej używać.